Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na oczywiście oczywiście Farming na modach w F S dziewiętnaście, tylko że na nowej mapie, bo tamta, no stwierdziłem, że nie za bardzo fajne to pole nierówne. Jesteśmy na mapie Mazury, w której już gra, można też by grać w Farmingu siedemnaście. To jest zarąbista mapa. Dzisiaj sobie przyszykujemy parę maszyn, jakie będziemy mieli. No, także lecimy sobie do sklepu. Mamy tu pól tak, tu dwa, pięć, sześć, dwanaście, osiemnaście. Dobra. Aha, są naważone, więc można by było. Dobra. To tak, kupujemy sobie maszynki do nich, yy, które mam. Mam Simpsona. Może sobie kupimy. Idziemy jeździć. Kolor w, wziąłbym, nie, taki nie. Sprawdź. Niebieski. Nie, no biały, dobra. Bo takiego jednego widziałem. Ciągnik. Ciągnik se wezmę. Nie, no ruskiego nawet na serię nie weźmiemy. Eee, Fergusona się pomyśli. Trzydziestkę weźmiemy sobie. Ale to będzie się długo wybierać. Dzisiaj sobie tak poje-, pojeżdżę po mapie. Pierwsze z pól. Dobra, numer sześć to zaraz gdzieś powinno być.
Szóstka. To zaraz co tu? A, to łąka. Szóstkę sprzedajemy. Kupuję sobie to pole. Dwójka za duża. Też sprzedaję. Dwunastka też nie odpowiada mi. Osiemnastka może być. Może być osiemnastka, to zostaje, dobra. Raz, dwa, cztery pola, dobra, niech będą cztery pola, jedziemy. Jedziemy, proszę bardzo, to jest moja łąka. Będziemy sobie sianokosy też robić. No. Superancka mapa, bardzo. W siedemnastce to pamiętam na tej mapie były krowy, takie sztuczne. Były konie nawet też sztuczne. Było fajniej z koniami. No. A teraz trochę smutno, ale to nic. Tutaj trawa. Kupuj. Łąkę taką będziemy mieli. No jest super. Dobra. To maszyny warto by było wybrać, ale dobra, niech z tymi ciągnikami. Trzydziestka. No i trzydziestka i czekajcie, no. No i Fergusona biorę. Na tą akurat serię to są takie ciągniki wezmę. To się później wybierze, tłumik ma być czarny.
Albo nie, kolor dobry. Siwy se wezmę. No. Tłumnik nie ma być płaski. Tylko o. Trzydziestka będzie M K. Kierownica le-, nowsza. I tak. Konsola ładowacza nie potrzebuje do trzydziestki. Ustawienia Q. Siedzenie, siedzisko inne, nowsze. Trójkąt będzie. Obrotomierz oryginalny. A jak to znaczy, że oryginalny? Od C trzysta dwadzieścia osiem nawet jest super. Ale ja już wezmę ten inny. Dwu, dwuwskaźnik. Oryginalny też może inny wezmę. Dobra. Obciążnik też se wezmę. Przedni. Taki. Trochę mi coś zacina. Obciążnik, kurde no. Dobra. Światła. O. Fajne, ale może wezmę sobie do sz-, od sześćdziesiątki. O, fajne. Chlapa czy nie? Ośka nowa typ. Nowy typ ośki, tak. Bo ten nie za bardzo mi pasuje. O, super. Chlapacze nie. No to tak, filterek powietrza zmieniamy. Pięknie, elegancko. I teraz rejestracja, starsza, nowa. A taka starsza może.
Hydraulikę sobie założę do trzydziestki. Nie, no kurde, jak nie ma, jak powinno być. O! Kabina. Zobaczmy kabiny. Tylko musi się pojawić mi, o. Dobra. I kolor kabiny. Będzie czerwony, bo taki ma być. Mhm. Kratki. Nie no, tak może zostać. Obwódka. Niech będzie odblaski. Niech będą. Tablicy nie chcę. O, obciążnik ko na koła na pewno. A to nie, to nie. Czekajcie. Zaraz. Dobra, są odblaski. No, tablica to... Mm, naklejki, naklejki potrzebuję. Ale gdzie to odciążniki na tylne koło właśnie są.
A to jest obwódka, no tak, zapomniałem. Światło, ob-, obrotomierz. Zaraz, gdzie ten obciążnik? Że kompresor to kabina hydraulika, obwódka, kratki, tablica. No, no nic, chyba nie ma. Uszy, trójkąt, ob-, nie ma właśnie. Były, nie były, kurde, powinny być. Dobra, kupuję. Bo to coś y, mnie oszukuje strasznie. Zaraz coś tu. Dobra, niech tak będzie, bo... A da się teleportować? Yy... O. Trzydziestka, no.
Nową grabarkę mam. Piąteczka. Taka jaką ma, taka jak powinno mieć być. No, fajna na panel E C. Dobra, zobaczę ile już godzin minęło. A to już długo. I tak, co ja jeszcze Fergusona miałem kupić, pamiętam. I to wszystko. M F, proszę bardzo. Kabina. Coś opony nie pasują, ale to opony można zmienić, pamiętać można o tym. Mm, dobra. Tłumnik. Oryginał, no kurde, chcę zmienić. O! Kierownica. Jeszcze inna. Tłumnik długi, dobra tam. M F dwieście pięćdziesiąt pięć, ale Ursus. Cyk, o. Kupujemy go. I tak. Do tego jeszcze sobie kosiarkę wybieramy. To nie. To bierzemy. Czerwony. No.
Przetrząsacz. Taki typ bierzemy. I bierzemy sobie prasę Sipma. Nowa nabyta, ta będzie lepsza. Niestety tamto, co ja ściągnąłem, to trochę zbublowana była. Dobra. O, i cyk. Dobra, zaczepię bez osłony. Zobaczmy, jakie tu jeszcze os. Trójkąt. Z trójkątem damy. Albo nie, z lampami brzydko wygląda. Sznurek. E, misy. Dobra, bierzemy sobie taką Sipmę. I do tego przyczepa. Bierzemy autosankę. Bierzemy polską, fajną, cyk. Tu trochę rzeczy pokupywanych. I pojadę trzydziestką. W następnym odcinku się dowiecie, co będziemy robić. No, to chyba na dzisiaj to tyle w tym odcinku. Trochę tam pokupywałem maszyn, jeszcze sobie pokupuję. Także na razie dzięki, cześć i w ogóle pa.